Znajdujemy się dzisiaj w bardzo ciekawym miejscu. I nie przesadzam, jak mówię o tym, że znajdujemy się dzisiaj w bardzo ciekawym miejscu, bo naprawdę znajdujemy się dzisiaj w bardzo ciekawym miejscu. Tak, dokładnie tak. Na jednym lewitującym bloku, gdzieś tam w przestrzeni kosmicznej, nad Voidem i w ogóle nie wiadomo, co tutaj robimy. No słuchajcie, co my możemy zrobić w takiej sytuacji, że znajdujemy się na właśnie takim latającym bloku, nie wiadomo gdzie, w zasadzie nic poza tym nie mamy. Zrobimy to, co każdy mądry gracz by zrobił w tej sytuacji, czyli rozwalimy jedyny blok, który dzieli nas od pewnej śmierci w otchłani. Bo w sumie co innego możemy zrobić. I robiąc to, stanie się coś bardzo ciekawego, bo pojawił się tutaj drugi blok taki sam. No dobra, okej, dobra, to w sumie nie jest jeszcze bardzo dziwne? Jeszcze, jakby się tak zastanowić, ale rozwalimy go znowu i on się znowu pojawia. Dobra, słuchajcie, zanim w ogóle dzisiaj wytłumaczę wam, o co chodzi i co tutaj będzie się działo i po co mi ten dirt i dlaczego <laughs> stoję w tym miejscu, chciałbym zaznaczyć, że jest to mapka customowa zrobiona przez gościa, który nazywa się IJAMinecraft i link do pobrania tej mapki macie podany w opisie, zarówno jak i link do kanału właśnie tego przeminęłego pana, który tę mapkę stworzył. Na razie rozwaliłem te bloki, możemy sobie je postawić tutaj i rozwalić jeszcze kilka razy. A gdy rozwalimy ten blok kilka razy, zobaczymy, że tak, dobra, jednak nie tylko dirt się tutaj pojawia. Słuchajcie, generalnie tutaj jak sobie rozwalimy wszystko po bokach, no to niszczy się normalnie i wypada tak jak normalny blok. Ale w tym jednym miejscu, na środku, tam gdzie przed chwilą stał tylko jeden blok, znajduje się generator bloków. Z tym, że nie jest to zwyczajny generator, ponieważ on w pewien sposób się level upuje. I im więcej tych bloków rozwalimy, tym lepsze rzeczy będą się tutaj pojawiały. Myślę, że koncept jest naprawdę fajny, chociaż wydaje się bardzo prosty, ale jest to naprawdę mimo wszystko moim zdaniem bardzo ciekawe. No słuchajcie, na początku mieliśmy dirt, teraz mamy jakieś drewno, dodatkowo jeszcze glinę, nie wiem, co mam robić z gliną, ale może się na jakieś cegły czy coś takiego przyda. I w ten sposób będziemy próbowali przetrwać. Z tego co wiem, to na początku jest w ogóle mało jakichś takich rzeczy typu rudy i w ogóle, ale możemy tutaj spotkać dużo innych bardzo ciekawych rzeczy. Na przykład właśnie mamy dynię, z dynią jeszcze nic nie zrobimy, ale wiem, że są też na przykład różne chesty z lutem i w ogóle i tego typu rzeczy. Także zaraz spróbujemy sobie na to wszystko zapolować, zobaczymy, czy coś nam się uda zdobyć. O, proszę bardzo, proszę bardzo, mamy cześcika. Możemy sobie z niego skorzystać i zobaczyć, co jest w środku. No dobra, na początku nie mamy tutaj wiele, ale to nie jest dziwne, ponieważ z tego co mi wiadomo, to również te chesty na tej zasadzie działają, że ten lód, który się tu pojawia na początku, będzie trochę słabszy, dopiero z czasem będzie się on nieco ulepszał. W ogóle mamy melony, okej. A tymczasem my będziemy chcieli sobie robić jakieś podstawowe narzędzia. Generalnie golem na tej mapie jest dojście do endu, w sumie jeszcze nie wiem, jak to zrobić, i zabicie smoka.
Ale tradycyjnie myślę, że na tym odcinku nie będziemy aż takich zaawansowanych rzeczy jeszcze sobie robili. Na razie spróbujemy się tym w ogóle pobawić, ponieważ jest to moja pierwsza styczność z tą mapą, a wyglądała ona na tyle ciekawie, że uznałem, że i tak ją nagram, skoro szczerze mówiąc to za 2 dni i tak pewnie pojawi się na połowie polskiego YouTube'a Minecraftowego, więc no, lepiej żebyście zobaczyli ją najpierw u mnie, nie? Okej. Właśnie pojawiła mi się świnia. Tego nie wiedziałem nawet. A okazuje się, że rozwalając tutaj bloki, ten blok tutaj może również zadziałać jako generator mobów. To jest bardzo ciekawe, bo tego nie wiedziałem, a to oznacza, że w ten sposób możemy sobie tutaj spawnować różne zwierzątka do farm i w ogóle. Dobra, także to nam się na pewno przyda. Proszę bardzo, kolejna skrzynka. Tym razem mamy w niej jajko i znowu jakieś nasiona, ale dobra, jajko jest jakąś ciekawą rzeczą, którą będziemy mogli wykorzystać. W ogóle jestem idiotą, cały czas kopię drewno ręką, a mam siekierkę drewnianą. Nawet nie pamiętam, czy ją wydropiłem, czy po prostu ją z czegoś zdobyłem. Ale w ogóle mam nadzieję, że za chwilę uda nam się znaleźć tutaj jakiś kamień albo coś takiego, bo na razie widzę, że to wolno idzie. Aczkolwiek zaraz powinno się trochę ulepszyć. Brakuje nam jeszcze 4 rodzajów drewna i na razie dużo tego drewna dostaję. I dostałem krowę! Okej, mamy krowę. Dobra, wiecie co? Ja nie wiem, co z wami na razie zrobić, krówki i świnki. Także zaczniemy dla was tutaj robić pseudo-zagrodę. Zrobimy sobie coś tutaj takiego. Hop, odsuniemy was trochę tutaj na bok. Zrobimy wam trochę miejsca i zrobimy wam jakieś płotki, żeby was tutaj odgrodzić, żebyście mi tutaj nie spadli czasem, bo było mi naprawdę przykro, jakbyście spadli. Hop, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak. No i dobra. I wy pójdziecie sobie, a kawałek tutaj, dalej kawałek. W ogóle najgorsze jest to, żeby nie zgubić tego generatora. Także zaraz sobie go obtoczymy jakoś. Tylko odetnę sobie te świnki i te krówki, proszę bardzo. Tak żeby mi nie pospadały. I tak nie spadniecie, prawda? Nie zrobicie mi tego. Generalnie rzeczą, która wydaje się bardzo ciekawa, jest, słuchajcie, to, że wydawałoby się, że w sumie kopanie takiego jednego bloku bez przerwy cały czas i bez przerwy patrzenie się w to jedno miejsce. O, dzień dobry, skrzynka. I mamy wodę, okej, dobra. <laughs> Woda nam się przyda do farmy. Ale wydawałoby nam się, że to może być nudne, ale wbrew pozorom to jest całkiem ciekawe, ponieważ słuchajcie, to jest trochę jak taka ruletka i mamy stone. <laughs> Ponieważ właśnie, nigdy nie wiecie, co wypadnie i mamy kolejny stone. Także o to właśnie chodzi, mamy 3 stone'y, możemy sobie robić teraz jakiś kill-off czy coś takiego. Z tym się żegnamy. I chciałem już właśnie w tym momencie narzekać, jak to nie chcą mi żadne lepsze rzeczy tutaj się generować, ale właśnie zaczął się generować stone, także naprawdę fajnie. A tymczasem mamy również coal. Okej, dobra, mamy węgiel. Czyli widzę, że powoli nam się tutaj rudy zaczynają generować, co jest naprawdę fajną rzeczą. A tymczasem tak, tymczasem my sobie weźmiemy i zrobimy jakąś pierwszą może mini farmę. Chociaż to będzie naprawdę mini farma, ponieważ w zasadzie jakby tak nie patrzeć, To ja tutaj nie mam za bardzo innego źródełka wody niż jeden kubełek, więc nieskończonego i tak nie zrobię. A w ogóle czy tutaj nam dirt jeszcze będzie wypadał? Bo dirtu by nam się trochę na farmę przydało jednak. A z tego co widzę w ogóle tutaj teraz dirtu nie ma. Jezu, to jest najbrzydsza farma, jaką w życiu zbudowałem. Ale to nie jest ważne. Ma działać, nie wyglądać, prawda? Farma ma działać, nie wyglądać. Na tym się na razie skupimy. Dobra, rozłożymy sobie wszystkie nasionka, które mamy tam. W sumie innym razem się zajmiemy melonami. To jest nam na razie nieprzydatne, przynajmniej nie aż tak bardzo przydatne. Położymy sobie skrzynkę i możemy sobie dalej pokopać. A może coś ciekawego nam za chwilę wypadnie i <laughs> dokładnie tak. Rozkopaliśmy jeden blok i wypada nam żelazo od razu. Także przez dłuższy czas nie chciało nam nic ciekawego tutaj wypaść. I nagle się naraz zrobił generator stone'a, generator żelaza i generator coala, czyli generator węgla. Najpiękniejszy blok na tym świecie, najpiękniejszy blok w tej grze, wszyscy to wiedzą. Możemy sobie nawet taki dioryt postawić i go popodziwiać. Jaki on jest piękny i majestatyczny. Albo możemy go też wziąć i wyrzucić do voidu, bo w sumie po co nam on. Dobra, a tymczasem pokopiemy sobie trochę więcej węgla, bo trochę więcej węgla nam się przyda, w przeciwieństwie do diorytu, bo dioryt nam się nie przyda. Dzień dobry. <laughs> Fajna krowa, dobra. Nie wiem, co z tobą zrobić. Pójdziesz tutaj. Swoją drogą zrobimy sobie piecyk bardzo szybko, skoro mamy i trochę węgla, i trochę tego, i trochę żelaza, i będziemy mogli sobie trochę żelaza przypalić i będziemy mieli dużo lepsze narzędzia. I przy okazji zaczęło mi się też inne sprusowe drewno tutaj pojawiać, tak jak widać. Proszę bardzo. Także jakoś to powoli idzie do przodu. Mamy już 3 na 4 różne drewna odblokowane. Dzień dobry, czym ty jesteś i co ty tutaj robisz? Dobra, pana jednak tutaj może nie chcemy. Także pana się pozbędziemy, ale dobra, dobrze wiedzieć, że w ogóle nie tylko miłe zwierzątka mi się tutaj spawnują, ale także niemiłe zwierzątka mi się <laughs> tutaj spawnują, Jezu. Nazwałem właśnie zombiego niemiłym zwierzątkiem. <laughs> O Jezu, to było tak głupie. Zrobimy sobie teraz bardzo szybko, proszę bardzo, żelazne jakieś narzędzia. Jeszcze tutaj siekierka, jeszcze tutaj łopata. I coś jeszcze? I powinno nam, słuchajcie, starczyć nawet na mieczyk, ponieważ w zasadzie to nie będziemy robili rzeczy typu motyka, ponieważ motyka tam kamienna nam wystarczy, z tego co widać ona bardzo zużyta tutaj nie jest. Ale żelazne inne rzeczy nam się przydadzą i mamy pająka, okej, dobra. Pająku, ty będziesz moją ofiarą, z tej racji, że zabijecie moim nowiutkim, nowiutkim żelaznym mieczem. I będziemy sobie czekali, może akurat pająka bym nie chciał, pająka bym chciał najmniej z tych wszystkich mobów, najbardziej bym chciał szkieleta, ponieważ tak jak mówiłem, mogę z niego dostać kości, żeby sobie tutaj naszą farmę polepszyć. A pająk to mi się w sumie jakoś bardzo szczególnie nie przyda. Dzień dobry!
Okej, tego się nie spodziewałem. Dobra, chyba nic poważnego w sumie mi się tutaj nie stało. <laughs> Ale nie spodziewałem się, że również taki pan może nam się tutaj zrespić. Teraz będę bał się tutaj cokolwiek robić. O, jest skrzynka. I co będzie w skrzynce? Nic ciekawego. No dobra, są pajęczyny. Nie wiem, co ja mam zrobić z pajęczynami. Pajęczyny mogę sobie najwyżej odłożyć tutaj. Niech sobie poleżą i doczekają lepszych dni, które jeszcze nie nastąpiły. Dzień dobry! Jezus Maria Is. To jest żart jakiś, okej? Dobra, zrozummy się. W sensie... Ja rozumiem, jeden creeper, bo śmiesznie będzie i w ogóle, ale dwa? No come on, no szanujmy się. Come on! Dobra, chociaż mi nie wybuchł, to już uznajmy to za jakiś postęp. Jakby jeżeli ten creeper mi nie wybuchł, to już naprawdę ja chyba mam lepszy odruch. O, dzień dobry. Coś ciekawego? O, dzień dobry, mamy kości, mamy grass bloki i mamy nawet lód. Proszę bardzo, dobra. Słuchajcie, wreszcie dostaliśmy coś w miarę ciekawego ze skrzyni. A to oznacza, że możemy sobie zrobić po pierwsze tak. Pójdziemy sobie tutaj i zrobimy sobie coś ciekawego, co nazwiemy sobie w zasadzie po prostu bardzo prosto, bo nieskończonym źródełkiem wody, bo ustawiamy sobie tutaj dwa bloki lodu i teraz możemy brać tyle wody, ile nam się podoba. I przy okazji mamy kości, a to oznacza, że możemy sobie teraz tutaj pójść i powyrastać trochę naszych plonów, dzięki czemu możemy sobie zrobić nie tylko jakiś chlebek, ale przy okazji będziemy w stanie tutaj trochę więcej nasionek zebrać, rozłożyć je wszędzie tutaj i mieć trochę bardziej zagęszczoną tą naszą farmę, przynajmniej w tym miejscu. Dobra, to jest ciekawe, mamy również lód. I nie wiadomo co, i szarą, czy tam cyjanową terakotę? Okej. W ogóle zaczęliśmy jakieś dziwne dropy dostawać. I wilka. Nie mam dla ciebie kości, możesz sobie biegać. Dobra, w sumie nic ci nie zrobię, możesz sobie biegać. Swoją drogą nie byłbym sobą, gdybym oczywiście nie zrobił <laughs> najważniejszej rzeczy. No i co ja wam w zasadzie mogę powiedzieć? No, proszę bardzo. Żelaza nie mamy. <laughs> Ale może jak to rozwalimy, to zaraz będzie. No come on, przecież nie może być tak, że teraz nam nic się nie będzie tutaj żelaznego pojawiało. Bo to by było co najmniej nieśmieszne. Jakby nam się tutaj nic takiego żelaznego nie pojawiło. Aby mi się bardzo coś takiego przydało. Tymczasem mamy czym ty jesteś i dlaczego ty tu jesteś i dlaczego do mnie strzelasz. Ale ma kości. Okej, dobra, ma kości. Ja nie narzekam, może jednak to nam się wszystko przyda. Swoją drogą mamy lisa. Liski są fajne, więc liska sobie zostawimy w tym miejscu.
I zauważyłem, że zaczyna mi brakować czegoś, czyli zaczyna mi brakować jedzonka, ponieważ już głód mi zaczął tutaj spadać. Ale mamy nasze melony, więc nasze melony możemy sobie zjeść. Możemy sobie tutaj również, proszę bardzo, trochę zboża porozwalać, trochę zboża pozbierać. Niech sobie ono na razie swoim tempem tutaj rośnie. O, dzień dobry, fajny króliczek, który stoi nam na skrzyni. W skrzyni coś jest? Mamy Dark Oak Sapling, okej, i mamy dużo bone meala. No fajnie, dobra. Wiecie co? Ja sobie już tylko zrobię tak w zasadzie. Zrobimy sobie tutaj miejsce, żeby nasze arbuzy mogły tutaj rosnąć. I tymczasem będę się z wami żegnał, ponieważ wydaje mi się, że na tym odcinku i tak zrobiliśmy już wystarczająco dużo. Jeżeli chcecie się tą mapą pobawić, oczywiście, no to proszę bardzo, tak jak powiedziałem, link do jej pobrania jest w opisie, nie będę was od tego absolutnie powstrzymywał. No i co mogę jeszcze tutaj powiedzieć? Mapa taka w zasadzie 7 na 10, mogło być trochę więcej hooków, trochę więcej dodatków, ale jak ktoś lubi taki skyblock, mapy taki w miarę prosty survival, no to myślę, że bardzo przyjemnie będzie mógł sobie tutaj pograć. Tymczasem jeszcze raz, słuchajcie, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć!